Prognoza runiczna. Skandynawska runa określa wydarzenia Twojego życia. Pokazuje to, co jest na zewnątrz. Ten rok jest pod wpływem żywiołu ognia. I skandynawska runa Berkano również odnosi się do żywiołu ognia. To jest ogień życia, macierzyństwa, miłości i opieki. Jeśli jesteś kobietą i chcesz mieć dziecko, to w tym roku możesz zostać matką. Runa przypomina o ważności życia. To jest droga do matki, do dobroci. W związku z tym przejawiaj otoczeniu więcej troski. Kto będzie raptusem, mało kontaktowy, niewiele empatyczny, odetnie sobie drogę do sukcesu. Runa mówi, że na kobietach leży odpowiedzialność za harmonię, spokój i materialną sferę. Berkana to runa rozwoju. W związku z tym nowy start może przynieść sukces, szczególnie wtedy, kiedy będziesz dbał o swoje przedsiębiorstwo jak o małe dziecko. Jeśli masz swój biznes, nie myśl, że załatwisz wszystko sam. Musisz mieć dobrą ekipę. Nie możesz załamywać rąk. Kontynuuj pracę i działaj, a pozbierasz dobry urodzaj. W sferze biznesu aktywne będą żeńskie energie. Wszystko, co dotyczy kobiet, począwszy od ubrań, akcesoriów, kosmetyków, a kończąc na żywieniu, poradach i terapiach, będzie miało znaczenie i dobry start w biznesie. Teraz kobieta odgrywa bardzo dużą rolę, ale trudno będzie odróżnić i wyróżnić lidera w tej żeńskiej energii. Wszyscy będą wypowiadać się i decydować. Wszystko będzie powstawać według znanego scenariusza, ponieważ żeńska energia jest konserwatywna. Berkano jest bliska przyrodzie i w związku z tym należy zajmować się uzdrawiającymi praktykami, profilaktyką, szukać więzi z psychologią. Nie należy rozdzielać ciała i duszy. Trzeba pamiętać o psychosomatyce. Runa Berkano ma też negatywną stronę i może przynieść lenistwo, konflikty z kobietami czy matką. Jeśli powstaną ujemne aspekty, to odpowiedzi należy szukać w rodowych programach w żeńskiej linii. Naucz się cierpliwości, ponieważ jej brak spowoduje, że trudno ci będzie ukierunkować siebie na drodze Berkano. Celtycki ogham symbolizuje drogę do siebie. W tym roku będzie panowała choinka, pichta, świerk, ważne drzewo dla Galów i Celtów. Pomimo tego, że choinka nie uczestniczyła w walce drzew, bo legenda głosi, że drzewa walczyły ze złem, jest strzałą i ukierunkowaniem, które mówi o ruchu.
To jest symbol uczciwości, dobroci i prawdy. Dobroć jest niezbędnym aspektem duchowego rozwoju. Bądź miłosierny i idź do swoich celów. Jeśli nie będziesz chciał czegoś robić, to i tak przyroda zmusi cię do spojrzenia prawdzie w oczy. Choinka jest symbolem przyjaźni. W tym czasie ważny jest przyjaciel i kontakt z nim i troska. Teraz trzeba założyć fundament dla czegoś ważnego, co będzie mogło trwać latami. Ten czas zmusi do naprawienia, skonstruowania, usystematyzowania wszystkiego i nadania określonego kształtu. Jeśli uparcie nie będziesz dostrzegał swoich możliwości lub masz karmiczny zablokowany kanał sukcesu, to nie będziesz mógł wznieść się wysoko. Wtedy będziesz musiał przełamać schematy swojego myślenia, by unieść się wyżej. Słowiańska runa. Słowiańska runa określa atmosferę mikrokosmosu i rodowych energii. Runa kolo albo oparcie daje możliwość poczuć się zmian, pomoc od ludzi zarówno znajomych, jak i nieznanych. Musisz przyjmować los takim, jakim jest. Tak mówi oparcie. Możesz chcieć czegoś, czego nie masz, ale może okazać się to dla ciebie wcale nieużyteczne. Runa swoją energią jest bliższa ojczyźnie. Dlatego rozwijaj się w swoim kraju, więcej możesz mieć możliwości. Myśląc o zagranicy, mogą pojawić się blokady w podróżowaniu, w przemieszczeniu, w załatwianiu papier. W tym roku też w ogóle nie są dobre przemieszczenia na stałe, wyjazdy na stałe. Jeśli budujesz biznes, musisz zwrócić uwagę na wszystkie aspekty miarą sumienia. W swoim biznesie możesz odnieść dużo sukcesów. Ważnym aspektem i drogą dla, do sukcesu jest odpowiedzialność. W tym roku znak roku jest małpa i runa jest oparcie. Małpa jest blisko człowiekowi. Jeśli dopuścisz pomyłkę w relacjach z ludźmi, biznes nie powiedzie się. W partnerstwie mogą być też trudności, mówi ta runa, jeśli problemy są ukryte i niewypowiedziane. W związku należy okazywać szacunek. Koło się toczy, wszystko będzie się zmieniać. Nie należy narzekać na swój los, wyższe siły podtrzymują ciebie i twoje pomysły. Elfijska runa symbolizuje mistykę, plan filozoficzny. Runa Sinach Pojawiała się już w dwa tysiące piętnastym roku w prognozach miesięcznych. Ona zawsze uprzedza o tym, by nie niszczyć ciszy i harmonii. Wszystko powinno biec swoim rytmem. Nie rób nic w pośpiechu. Znaki losu są bardzo jasne. Jeśli czujesz, że nie warto czegoś robić, nie otwieraj tych drzwi. Nie wszy-, nie wywoływaj konfliktu, jeśli twoje ambicje różnią się od ambicji innych. Jeśli wrzucisz kamień do cichego stawu, nie wiesz, kogo w nim obudzisz. Możesz ożywić monstrum. Runa uczy zrozumieć siebie, usłyszeć swoje potrzeby i zaakceptować swoją osobę. Zamiast nosić maskę, przyznaj się do swoich błędów. Jeśli w tym czasie będziesz niesprawiedliwy lub zrobisz komuś coś złego, to położysz pierwszą niszczącą ceglę do fundamentu swojego losu na wiele pokoleń. Czyli wiele pokoleń będą płacić za zło, które uczynisz teraz. Nie zakłócaj ciszy, stąpaj małymi krokami. Nie strasz nikogo i nie niszcz czyjejś harmonii. Runa pomaga w określeniu samego siebie. Nie możesz być chaotyczny, zatracać siebie. Możesz stracić swoje kompetencje, fachowość i nie będziesz odbierany prawidłowo. Daj wszystkiemu czas. To przekonasz się, że wszystko ma swoje prawa, twoje ciało i twoja dusza. Zatapiaj się w ciszy, by ujrzeć siebie jak w lustrze.